Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Cupheada i teraz w tym odcinku będziemy robić Gina, więc ja już wchodzę. Gin będzie robiony. On nie jest aż tak trudny, znaczy trochę prób do niego trzeba, ale trudny to on nie jest. Oj. Czekajcie. Nie, nie, nie spróbuj ponownie. Do mapy wyjście, bo ja tak wszedłem od razu bez zastanowienia. A tu do niego trzeba pójść. Dobra. I teraz mamy bomby. Teraz mamy bomby, więc teraz można się z nim już normalnie rozprawić. Można sobie zmieniać broń. O, na bomby. Ale na razie tego nie potrzebuję, trzeba się skupić. W tych fazach nie można. Oj, no weź. Przecież sparowałem. Dobra, już sobie wbiłem ten. Dawaj, buźki. Oj, oj. Dobra. I teraz moja autorska taktyka. Chyba. Znaczy, no sam ją wymyśliłem. Więc w sumie autorska. Nikt jej jeszcze nie opatentował chyba. <laughs> Miejmy taką nadzieję przynajmniej. Stoisz se i se go lejesz. A co nie trzymasz tylko jeden przycisk. No i zrobione. Ty, aby nie było, że ja w pierwszych 2 minutach przejdę tego Gina. Wywalmy sobie w niego bombę od razu, zanim zacznie strzelać. Dobrze? Niedobrze. No. Czy nie jest aż taki trudny. Żeby nie powiedzieć, że jest łatwy, żeby nie wykrakać. Nie wykrakałem. Kotki musiały być. No, musiały po prostu być. No, nie mogło być inaczej, co nie? Może się nie wykrzaczę.
Dobra, zrobione. Czasami zapominam. Dobra, tak żeby na początku jak on się wychyla, to w niego walnęło. I stoisz i klikasz ten przycisk, co nie? No jak się dobrze ustawisz, to dosłownie nic nie jest w stanie ten. Nawet jakby był na samej górze i oczka zrobił, to by ciebie nie walnęło. Bo na początku są te mniej roztegowane, a później bardziej. Siup hit. Ajajaj. Dobra, dawaj. Masz. Dobra. Właśnie laser. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, mam to, mam to, mam to, mam to. Przywalić mu i lecieć na górę właśnie. Dobrze. Knockout. Dobra. 4 minuty odcinka. Knockout. S. S. Dobra. Mówiłem, że Djinn jest strasznie prosty, tak? Mówiłem. O, nawet złota to jest, ale to nie była najlepsza, przecież było A minus, czy tam A. A plus to jest najlepsze chyba. Co nie? Znaczy S to jest najlepsze, ale żeby zrobić S, to trzeba mieć chyba na najmocniejsze. Dobra, na razie mnie na nic nie stać. Ale jak będzie mnie stać, to albo lubówkę, albo zawrotówkę sobie kupię. Bo odbijanie całkiem nieźle mi idzie, a serce nie jest mi chyba potrzebne. Bo wtedy słabiej bije. Ładowankę, nie wiem w sumie. Nie no, albo lubówkę, albo zawrotówkę. O! O, żeby było co robić, no to robimy mauzoleum. Ja mauzoleum bardzo lubię. To jest jedna z moich ulubionych czynności. Ale na jednym save'ie można tylko 3 razy co zrobić. Ej. Można strzelać, ale w sumie niepotrzebnie.
Dobra, koniec. Nie, nie koniec, nie koniec. Dobra. Teraz koniec? Chyba jak... Dobra, teraz nie, nie teraz. To kiedy będzie ten koniec? Dobra, teraz. No i git. Wiedziałam, że jeśli... Wiedziałem? Wait. Wiedziałem, że jeśli tu poszukam, to znajdę dla was coś specjalnego. Tylko nie przyszło mi na myśl, że znowu wpadnę w pułapkę. Dzięki, że znowu mnie uratowaliście. Oto magiczna super sztuczka. A ja poszukam kolejnej. No i to jest ta najlepsza. To jest ta super sztuczka numer 2. Tak zwana nieśmiertelka, nietykalność, no nieśmiertelka, no. Więc 7 minut odcinka. A ja już zrobiłem i Gina, i mauzoleum. <laughs> No, a kwiatek nie mogłem zrobić prawie w pół godziny. Ciekawy, jak będzie z klaunem. He, 51. No dobra, bo raz u Gina zginąłem. Ty, czyli Gina dosłownie w dwie próby przeszedłem. I to na dobrą ocenę, nie najlepszą chyba. No i mauzoleum jeszcze przeszedłem, nie ginąc ani razu. No. Dobra. Że... No, to jest trudne. No ale dobra, niech będzie. Kurde. Wiedziałem, żeby nie poskakiwać. Mhm. Dobra. Dlatego to jest trudne. Ale na razie... Oj, nie wyłączam. Jak gdyby... Może na... Ej, serio? Na początku zawsze teraz będzie ten? O, cholera. Dobrze.
O, no nie, jak ja go nie lubię. Mhm. Nienawidzę go. On jest straszny. Znaczy, no nie, że straszny, tylko strasznie. Czy serio teraz zawsze na początku on będzie? Czy zawsze jest? Nie pamiętam. Oj, oj. Dobra. Nie wiem, czy w sumie tych pośmiertnych kwadracików też trzeba. Kurde. No, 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 jeszcze czego. Kurde. Na takim łatwym, ja go lubię całkiem. On jest całkiem spoko. Na takim łatwym się. Dobra, kuleczka. Kurde. Mogłoby się wydawać, że kuleczka. Że w sumie będzie spoko. A trudne dosyć. W sumie teraz mam zagwozdkę, czy to robisz, czy jednak może klauna teraz. Zresztą już gadałem. Ja czwartego trzeba znaleźć. On pewnie będzie w jakimś run and gunie, co nie? Jeśli czy to jest coś oprócz sklepiku i mauzoleum, które to już słyszałem, jeszcze jest ten gościu. Rozmawialiście z Lotusem, z tą wodną miejscową z drugiej strony wyspy. Niewielu może się tym pochwalić. Aha. Ok, to super. To ja mogę. Lamusie. Smoczka chciałbym zrobić, bo on jest łatwy. Znaczy, no, żeby nie było. Nie jest aż tak łatwy jak Dżin na przykład. Ale nie jest aż tak trudny jak clown albo kwiatuszek. O Boże, ja zapomniałem, jakie pociski na klauna. Dobra, weźmy te same co na tego po prostu.
Here's a real high-class bout. Now go!
Oj, oj, no i przez tą żarówkę się rozkojarzyłem i nie zauważyłem, że on już atakuje. Teraz atakujesz. Żarówa. No ej, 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 co ty? Dobra, dobra, wywalił się. Dawaj.
Oj, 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 oj. Ja, tia. To jest trudne. Ale odblokowuje mi w sumie większość mapy. No nie wiem, trudne to strasznie. Właśnie. Co do tego. Co do tego jednego, to ja już będę... A nie, nie będę mógł. Wait, to gdzie ja to? Czy ja coś źle zrobiłem? Aha! No dobra, no to źle zrobiłem. No to trzeba będzie te dwie zrobić. Dobra, one są jednostrzałowce, to spoko. Dobra. Oj, oj, oj. Gdzie ja straciłem ten pieniążek, co? Gdzie ja go straciłem, powiedz mi. No, ej! A tu! Dobra, mam go. Teraz po prostu przeżyć. Teraz po prostu przeżyć. O cholera, ale się w niego wywaliłem. Dobra, muszę zdobyć ten pieniążek jeszcze z tamtego drugiego run na pieniążek. Bo już wiem, jak to zrobić. Trochę sobie potestowałem na drugim save'ie. Wiem, jak to zrobić. Znaczy, no ciężkie to nie jest. Ja myślę, że to jest tak ciężkie strasznie. Przez to nawet nie próbowałem tego zrobić, a to całkiem łatwe. Oj, no halo, ej. Co to miało być? Dobra. Czyli tam się teraz wywaliłem, ale nie tu. Dobra. Oj, oj, jak tu nie stracę HP. Oj, dobra. Ja.
Dobra. Nie wiem, jakim cudem ja to zrobiłem. Dobra. Zrobiłem. Ale jak gdyby tam jedna ta bomba była i bym miał już, no i już bym nie żył, jak gdyby. Bo ta bomba zrespiła mnie dosłownie w... Wait, mam te trzy krążki? Wait, bo wcześniej miałem dwa, tak? Czy nie? Nie wiem. Nie wiem teraz. Teraz totalnie nie wiem. Ale lecimy. Jak gdyby tych krążków, które wcześniej zebraliśmy, już nie ma, co nie? Nie musimy ich zbierać, więc to też jest ułatwienie. Musimy zebrać tylko tam jeden ten krążek. No serio? Nie wiem, czy w sumie nie zresetować, chociaż... Czy ja wiem, po co w sumie. No strzelaj w niego, przecież to jest samonamierzająca, powinna sama strzelać. Nie powinienem nakierowywać. A i tak to muszę robić. Dobra. Dobra, dobra. Lecimy po tą jedną, dosłownie jedną monetkę. I sobie kupuję zawrotówkę czy lubówkę? O, to jest pytanie. Tia. No to teraz się wykrzaczyć nie mogę. A. Wykrakałem. Należało mi się.
Oj, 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 oj. Dobra, jesteśmy, jesteśmy. Jest dobrze. A nawet bardzo dobrze. Nie no, zarąbiście. Dobra, no dawaj. Genialnie. Dobra. Daj! Dobra, 3 HP. Całkiem sporo. Nie wiem, w sumie jakoś tak wygodnie mi jest trzymać palec na przycisku nawet. No i monetka. No to teraz z trzema życiami trzeba tylko tego bossa poskromić. Ej, co ty, gościu? Ty jakiś nienormalny jesteś? Czemu ty zwaliłeś pode mną? Ej, no stary, co jest? No dawaj. No. Dobra, teraz tego nie zwalić, bo jak teraz to zwalę. Uff, dobra. Nie, wynik teraz mnie niezbyt obchodzi przy tych run and gunach. No, nowy rekord. Ale i tak zawsze cieszy. No to ten, 4 monetki mamy, to idziemy sobie coś kupić, co nie? Dobra, teraz mocno trzeba to przemyśleć. Lubówka czy zawrotówka? Czy ładowanka? Nie wiem, jak ładowanka działa. Nie, ładowanka raczej nie. Bo jej nie umiem obsługiwać. Serce i parada też nie, bo serce niepotrzebne, a umiem parować. No zbijać, nie. Co wyciągasz ten? Zastanawiam się tu nad kupnem. No i teraz tak, zawrotówka. Średnie obrażenia. Duży zasięg. Lubówka. Średni zasięg, niezłe obrażenia.
Ała, strzelił mi palec, dobra. No to... Nie no dobra, myślę, że sobie lubówkę weźmiemy. Chociaż zawrotówka... Kurde, no nie mogę się zdecydować. Dobra, wiecie co? Są 22 minuty. W następnym odcinku zdecyduję. Albo nie, dobra. Nie obchodzi mnie, to kupuję zawrotówkę. Haha, goodbye. Dobra. To teraz trzeba przetestować. Oczywiście. A gdzie by to przetestować, jak nie na warzywkach?
You're up.
No i nie odbiłem. Dobra, i całkiem nieźle to działa. Nie, no nie działa to źle, co nie? A właśnie, przy okazji pokażę wam, jak działa ta nowa sztuczka. To jest taka, o, nieśmiertelka. Nic mnie nie może zabić teraz, kiedy się świecę. Jak się przestanę świecić, to znaczy, że wszystko mnie może już zabić. No prawie wszystko, no. Powietrze mnie nie zabije. Ale i tak nie będzie to zbyt dobry ten. O, bo nie było tego. Nie było wszystkich odbić. <laughs> Znaczy i tak nie pobiję, bo... A chyba mógłbym pobić. Wait, mógłbym to pobić. Bo jest na A, co nie? Wait, teraz zostanę też A. Ej, robimy to. Trzeba zrobić A+. Co się cieszysz? Idź zrobić A+. To było... Nie. Robimy wszystko. Tak? Tak ma być. Wszystko robimy. Opla. Dobra. Wszystkie odbicia robimy, jasne? O, dobra. Robimy jeszcze te. Na A+ i kończymy ten odcinek. Myślę, że tak z 25 minut to całkiem okej wynik. Znaczy wynik. O cholera, dobra. To było już całkiem, całkiem, całkiem niebezpieczne.
Dobra, nie oberwać teraz. Dobra. No i teraz marchewa. Ale się masuje. Masuję sobie trzecie oko. Dobra. I teraz będzie A+, patrzcie. No dawaj, leć, leć, leć. Nie! Co to jest ten super pasek? Co to jest ten super pasek? Wait, co to jest ten super pasek, co? No nie, przestań się cieszyć, się miałeś najwyższej oceny. Wracaj tam. Nie, nie wiem, co to jest.
A brawl is surely brewing. You're up.
Nie, nie wiem, co to jest. Halo, pomocy.
A great slam and then some.
Nie wiem, jak to zrobić, pomocy. Hej, no kurde. Dobra, w następnym odcinku, bo już jest 26 minut, 27 w sumie. No, zrobiliśmy dużo dzisiaj. Więc siema, pa. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku.